Witam serdecznie, kochani. Zapraszam Was na webinar siódmego listopada między jedenastą a szesnastą w Akademii Ducha. Będziemy mówić o bardzo ważnych rzeczach. Będziemy mówić o energiach przyszłego roku dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Będę chciała Wam przekazać jak najwięcej, najwięcej informacji, energii, które będą nam towarzyszyły w tym roku przyszłym. Będę to robić dla poszczególnych wibracji numerologicznych, czyli dla jedynek, dwójek, trójek, czwórek, piątek i tak dalej, i tak dalej. Również dla energii mistrzowskich. Rozłożymy dla każdej wibracji, na każdy miesiąc kartę tarota. Będę robiła też ogólny rozkład dla Polski. Będę robiła ogólny rozkład dla świata. Chciałam Wam powiedzieć, że w marcu tak nieoficjalnie stawiałam kartę na sytuację, która będzie. No i dwie, trzy, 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 trzy osoby przypomniały mi, że mówiłam w marcu, jak tylko się zaczęła pandemia, że na jakby taki główny szczyt dowodzący będzie wchodzić kobieta albo kobiety. I mam gęsią skórę i to się dzieje, słuchajcie, więc dużo rzeczy się sprawdza, naprawdę. Przygotuję się do tego bardzo porządnie, wejdę fajnie w energię, tak żebyście mieli jak najdokładniejsze informacje, które będę chciała Wam przekazać. Co, kochani, zapraszam gorąco, nie przedłużam teraz, może być bardzo ciekawie. Jestem z Wami w sobotę siódmego listopada między jedenastą a szesnastą. Będę czekała też na jakby Wasze pytania online. Będzie tutaj ze mną osoba, która będzie koordynować te rzeczy. I co, do zobaczenia. Czekam na Was.